Siemanko, tu Maciek z kanału Motowszystko. Dzisiaj zapraszam Was na krótki materiał, który będzie dotyczył nawigacji TomTom Rider pięćset pięćdziesiąt, którą miałem okazję przetestować w trasie na majówce, więc dwa tysiące kilometrów z nią zrobiłem. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. Z tego materiału dowiecie się, czy warto zamienić Google Maps właśnie na tą nawigację. Zapraszam do oglądania.
Patronem materiału jest Motoszklarnia, sklep, serwis i salon motocykli.
Materiał musicie traktować nie jako porównanie z jakąkolwiek inną nawigacją, tylko przejście z darmowego Google Mapsa na coś takiego. Nawigacja nie jest tania, bo najtańsza wersja bez mocowania kosztuje tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Taka nawigacja z takim pakiem, gdzie macie dostępny uchwyt RAM, kosztuje dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. No, w porównaniu do Google Mapsa, który nie kosztuje Was nic, jest to niezbyt atrakcyjna oferta. Ale okej, zacznijmy od samego początku, czyli co mamy w zestawie. W zestawie mamy oczywiście głowicę, do której ładujemy, e, dokujemy, można powiedzieć, ten ekranik, e, tablet. Oprócz tych dwóch rzeczy w zestawie mamy jeszcze przewód zasilający, który podłączamy tutaj do głowicy i wpinamy do instalacji. No i to jest właśnie pierwsza rzecz, która trochę mnie zaniepokoiła, bo odebrałem tą nawigację o godzinie osiemnastej, a następnego dnia o piątej jechałem już na majówkę. No i w mojej głowie wyglądało to tak, że przyjadę, zamontuję uchwyt RAM na kierownicy motocykla, podłączę do swojego gniazda zapalniczki, tam gdzie mam, e, U S B A, e, ładowanie tego sprzętu i po prostu pojadę. Niestety już tutaj na początku zaczynają się schody. Każdy, kto korzysta z takiej nawigacji, e, w telefonie, jak Google Maps, em, i nie ma doświadczenia z żadną inną, no to pomyśli sobie, że wystarczy zamontować uchwyt na kierownicy i podłączyć ładowanie do U S B A. Niestety nic bardziej mylnego. Tutaj mamy taką jakąś dziwną przejściówkę, a druga jej część powinna zostać zamontowana do instalacji motocykla. No i to jest kłopotliwe dla osób, które nie majsterkują i nie mają zielonego pojęcia o elektryce, to będą zmuszone odstawić motocykl do serwisu, który im to, e, podłączy. No ja jestem domorosłym mechanikiem, więc nie miałem większego problemu. Podłączenie tej nawigacji, tego zasilania zajęło mi piętnaście minut. Na szczęście sprawa wygląda tak, że, e, mam tu ładowarkę i jest miejsce, do którego można się podłączyć, więc nie trzeba będzie lecieć do samego akumulatora. Więc lutownica, termokurczki Izolacja, no i działamy. Więc już na samym początku nie jest łatwo zacząć z niej korzystać. Jeżeli już uporamy się z zamontowaniem uchwytu na kierownicy i z podłączeniem tego do instalacji, no to mamy taką głowicę. No i do niej podłączamy taki tablecik, który ma cztery i trzy dziesiąte cala, ma tutaj głośniki, jest wodoodporny, więc w nic nie będziecie musieli go ubierać jadąc nawet w deszczu. Dosyć dużym, a ja w takim jechałem i muszę powiedzieć, że to całkiem nieźle działa. Ekranik ma przekątną cztery i trzy dziesiąte cala, ma możliwość włożenia tutaj karty micro S D, więc jeżeli macie jakieś wcześniej zapisane, e, trasy w specjalnym pliku, to możecie je tutaj odpalić. Sam tablecik na głowicy montuje się dosyć prosto, wystarczy wsunąć, nie da się pomylić, dlatego że, e, napis TomTom <laughs> nie może być przecież do góry nogami. O, zdejmuje się ją dokładnie w taki sposób. Niestety do zestawu nie jest dołączona żadna materiałowa torebka, w którą moglibyście schować po zdjęciu, jak idziecie coś zwiedzać, albo po prostu jak na dłuższą chwilę odchodzicie z motocykla. Ja korzystałem z kominiarki i z majtek. Sama nawigacja działa oczywiście w trybie offline, natomiast przy połączeniu z internetem, na przykład przez Wi-Fi, jesteśmy w stanie zaktualizować sobie mapy. Ta nawigacja posiada mapy akurat całego świata. Oprócz tego, że trasy możemy aktualizować przez Wi-Fi, to samo urządzenie jesteśmy w stanie również podłączyć przez Bluetooth, y, do swojego telefonu, ściągając aplikację, która nazywa się My Drive. Jest ona dosyć nisko oceniona w App Store i wcale się nie dziwię. Ocena raptem jeden przecinek siedem, dlatego że jej podłączenie, przynajmniej do iPhone'a, graniczy z cudem. Ja robiłem to w zasadzie z trzy godziny przed wyjazdem, no ale zostały mi cztery godziny spania, więc o pierwszej się już poddałem i zamontowałem ją bez parowania z telefonem i po prostu w ten sposób pojechałem. Jest bardzo trudno ją połączyć. Myślę, że TomTom mógłby się uczyć od, e, GoPro, jak łączyć te dwa, e, fajne narzędzia, jakim są, jakim jest ta nawigacja, no i telefon. Więc drugim ogromnym minusem już na samym początku, który się ujawnia, jest parowanie tej nawigacji z telefonem. Być może na Androidzie działa lepiej, natomiast na iPhone'ie bardzo słabo. Żeby zakończyć jakoś sensownie ten wątek, to powiem Wam, że po trzech dniach samoistnie się połączyło i działa do tej pory. No musimy jeszcze powiedzieć, co daje takie sparowanie i połączenie tej nawigacji z telefonem. No po pierwsze będą Wam się wyświetlały wiadomości oraz połączenia przychodzące. Jak doskonale wiecie z poprzednich moich materiałów, ja interkomu nie używam, bo nie interesuje mnie ani słuchanie muzyki wtedy, kiedy jadę, ani odbieranie telefonu. Jak się zatrzymam, zobaczę, kto do mnie oddzwonił, to wtedy sam zdecyduję, z kim chcę porozmawiać, a z kim nie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że To narzędzie ma również możliwość połączenia z interkomem, no i wtedy ma to sens, jak ktoś do Was dzwoni, to widzicie, kto to jest, no i klikając tutaj jesteście w stanie odebrać takie połączenie. Także dwa duże minusy na dzień dobry, ale przejdźmy dalej i rozmawiajmy o tym, do czego służy to narzędzie i czy warto z niego korzystać zamiast płatnego Google Maps. W jednym z pierwszych filmów w ogóle, które nagrałem na YouTubie, mówiłem o tym, że nawigacja Google Maps nie jest najlepszym rozwiązaniem dla motocyklistów. Oczywiście nie miałem zielonego pojęcia wtedy, jak działają inne nawigacje, te dedykowane dla motocyklistów, więc nie mogłem jej porównać zupełnie z niczym innym, natomiast wtedy trochę sobie na nią ponarzekałem. Powiem szczerze, że jeżeli mam porównać coś darmowego do czegoś, co kosztuje minimum tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, no to przynajmniej na samym początku te dwie dosyć duże wady działają no, na niekorzyść tej nawigacji. No dobra, ale nawigacja w głównej mierze służy do nawigowania, orientowania się w terenie, omijania e, zamkniętych dróg, radarów i tak dalej, więc na tym się skupimy. Ja pięć godzin przed samym wyjazdem oczywiście zaktualizowałem sobie mapy po to, żeby nie natknąć się gdzieś na drodze na coś zamkniętego. Sam ekranik jest dosyć czytelny, natomiast przy bardzo, bardzo dużym słońcu, no nie będziecie go widzieć, chyba że nachylicie się głową, zakryjecie trochę słońce kaskiem, to wtedy dostrzeżecie, co się tu dzieje. Natomiast tylko i wyłącznie jak jest bardzo, ale to bardzo duże słońce. Dobra, no i tak to wygląda, jak sobie odpalimy. Na górze mamy informacje dotyczące tego, z czym jesteśmy połączeni. No i pierwsza opcja, oczywiście najprostsza, szukaj. Wysyłamy adres miejsca, do, któremy, do którego chcemy dojechać i po prostu do niego jedziemy. Zaplanuj ekscytującą trasę i tutaj mamy możliwość wybrania punktu i punktów pośrednich, o które chcemy zahaczyć, po to, żeby w jak najbardziej kręty sposób tam dojechać. No i tutaj mamy takie możliwości jak droga kręta, średnia i dosyć prosta, no i górzystość duża, mała, największa. Dla mnie trochę bez sensu, uważam, że powinny być jedynie dwie możliwości, czyli albo prosta i najszybsza, albo bardzo kręta, no bo nie wiem kto i dlaczego miałby wybrać coś pośredniego. Niestety dodawanie punktów pośrednich jest niezbyt intuicyjne i naprawdę sporo czasu mi zajęło, żeby do tego dojść. Na samym początku musimy ustawić miejsce docelowe i dopiero potem dodawać punkty pośrednie. Jest to bardzo duża zaleta tej nawigacji i drogi kręte, te, które zwiedziłem w Czechach, naprawdę uważam, że w życiu bym do nich nie dotarł, jeżeli nie użyłbym tej nawigacji. Przechodząc dalej, mamy tutaj moje trasy, czyli wszystko, co zaplanowaliście, albo przez to bezpośrednio korzystając z tableta, albo właśnie korzystając z telefonu i ze sparowania. Więc trasę, jeżeli ustalicie w telefonie, to możecie ją poprzez Bluetooth przesłać tutaj i moim zdaniem jest to dużo wygodniejsze niż tutaj korzystanie bezpośrednio z tego tabletu.
Przechodzimy dalej. Mamy pozycję no, dodaj dom, zarejestruj trasę, czyli nagrywanie. No i tutaj mamy już ustawienia, statystyki podróży. No i ustawienia, bardzo ważna rzecz, przechodzimy dalej. Wygląd oczywiście możemy personalizować pod kątem tego, co miałoby się nam wyświetlać, więc to sobie ominiemy. Planowanie trasy to jest dosyć istotna kwestia, dlatego że tutaj ustawiamy wszystko to, co nas interesuje. No i oczywiście opcja pierwsza, czy trasa najszybsza, czy zawsze pytać, najkrótsza, najbardziej ekologiczna, kręta i tak dalej. No oczywiście nas interesuje zawsze trasa najbardziej kręta. No i to jest bardzo ważne okienko, czyli co mamy omijać. Moim zdaniem, tak jak teraz sobie tutaj to oglądamy, no to wydaje się to dosyć proste. Natomiast jeżeli stoicie czy siedzicie na motocyklu i chcecie coś tutaj pozmieniać, jest dwadzieścia siedem stopni, no to bardzo ciężko zorientować się, co tu się wydarzy, więc trzeba sobie wbić po pierwsze do głowy, co oznacza odklikanie tych wszystkich suwaków. I na przykład omijaj na każdej trasie, czyli omijaj autostrady, drogi płatne. I szczerze mówiąc, miałem tą opcję drogi, drog, dróg płatnych wciśniętą. Mimo tego na autostradzie A cztery, jak jechałem w stronę Czech, to złapałem się na jeden etul. Oczywiście przejechałem go, no bo nie byłem już w stanie zawrócić. Nie zgłosiłem tego, więc tylko czekam, aż przyjdzie mi jakaś kara do zapłacenia. Mimo tego, że omijałem drogi płatne, autostrady nie. No i tu oczywiście wszystkie inne opcje również możecie sobie włączyć. Jeżeli macie nastawioną jakąś trasę, to za każdym razem, jak będziecie tutaj wchodzić, nawet jak trasa jest już zaplanowana i coś przestawicie, to ta nawigacja od razu przestawi Wam e, tą trasę, którą macie zaplanowaną, zgodnie z tym, co sobie ustalicie. No i statystyki podróży od wyzerowania. Tutaj mam od kiedy ja jechałem. Pokonałem z nią tysiąc dziewięćset kilometrów prawie. No i cały czas maksymalna prędkość, średnia prędkość, czyli takie rzeczy jesteśmy w stanie sprawdzić. Niestety nie jesteśmy w stanie bez wcześniejszego rozpoczęcia rejestrowania trasy sprawdzić, którymi trasami dokładnie przejechaliśmy, co moim zdaniem jest bardzo dużym minusem, no bo średnio to wypada, jeżeli po kilku dniach czy tygodniach nawet po powrocie do domu chcemy sprawdzić, gdzie dokładnie byliśmy i pochwalić się znajomym, jakie trasy przejechaliśmy. No niestety nie mamy tutaj takiej opcji, więc to działa również na duży minus. Dobra, przejdźmy jeszcze raz do początku i zobaczymy sobie, jak działa wyszukiwanie, bo chciałem Wam powiedzieć o jeszcze dosyć dużym minusie. Wejdźmy w tryb wyszukiwania trasy i wyszukajmy sobie trasę do jakiegoś dużego miasta. Powiedzmy do Katowic. Cyk.
No i tutaj wyświetli nam się opcja jedź. Jak klikniemy w te trzy kropeczki, no to tutaj mamy jeszcze możliwość poszukania czegoś, ale my oczywiście chcemy, yy, chcemy jechać. Trasa nam się ładuje, jest ustawiona jak najbardziej kręta. Narzędzie szuka oczywiście we własnych zasobach, no bo nie jest połączone nigdzie tam z internetem, więc samo kalkuluje nam trasę. Jest to całkiem niezłe rozwiązanie w takim przypadku, jeżeli nie mamy dostępu do internetu, jesteśmy gdzieś na drugim końcu świata, no to wtedy na pewno będzie to przydatne. Jak widzicie, trwa to dosyć długo, więc najlepiej zrobić to dużo wcześniej, a nie siedząc na motocyklu, jak jest trzydzieści stopni, żeby po prostu nie było nam ultra gorąco, żebyśmy się gdzieś tam nie zapocili. No dobra, no i wyświetliła nam się trasa trzysta pięćdziesiąt pięć kilometrów, która jest najbardziej kręta. No i jak pamiętacie, nie omija autostrad. No i tą trasę, tą trasę oczywiście możemy sobie przybliżyć i obejrzeć. Natomiast jak klikniemy już jedź, zobaczcie, nie jestem w stanie tutaj wrócić nawet do tego. Dobra, jak klikniemy Katowice Centrum, gdzie mało to jest takie intuicyjne. Powinienem kliknąć gdzieś tam i powinno, powinniśmy jechać. Teraz kliknę cztery kropki, no to wyjdę gdzieś indziej. No i taka właśnie jest mało intuicyjna bardzo ta nawigacja. O, dopiero jak się cofnąłem, kliknę w drogę, to widać, gdzie jesteśmy. I teraz ogromny minus. Nie jesteśmy w stanie cofnąć tego po to, żeby jeszcze raz już z poziomu nawigowania zobaczyć sobie całą trasę, co w mojej ocenie jest ogromnym minusem, no bo gdzie mam wchodzić, żeby tą trasę po prostu sobie sprawdzić. Dobra. Jak mamy już trasę odpaloną, to możemy zobaczyć sobie aktualna trasa, jak wygląda, i jak wejdziemy tutaj, no to możemy zadać jakąś inną drogę, ominąć jakąś część drogi, ominąć jakiś typ drogi. No, jak widzicie, nie jest to najbardziej intuicyjna rzecz. Możemy tutaj dodać postój do trasy, zmienić typ trasy na jakiś tam rowerowy czy pieszy. No i jak cofniemy, to oczywiście do tej nawigacji sobie wrócimy. Jak sami widzicie, nie jest to jakieś bardzo intuicyjne. Szczerze mówiąc, osoby, które są bardzo przyzwyczajone do Google Mapsa, będą tu wręcz miały problem duży, żeby coś znaleźć. Powiedzieliśmy o wielu wadach w porównaniu do Google Mapsa, natomiast no, na pewno na uwagę zasługuje sposób wyświetlania tego, co mamy po drodze. Nie wiem, czy też macie tak jak ja, natomiast ja mam schizę zawsze, że skończy mi się paliwo i że nie wiem, gdzie jest następna stacja benzynowa. Szczególnie jeżdżąc po nowych autostradach i drogach szybkiego ruchu w Polsce, gdzie no, te stacje benzynowe są co dwieście kilometrów, no to y, trzeba się trochę tym przejmować. Tutaj bardzo fajnie jest to rozwiązane, dlatego że na ekranie centralnym widzicie no, waszą drogę, a po prawej stronie macie taki postęp tej drogi i jest każda stacja benzynowa na waszej trasie. Więc nawet jeżeli jakąś przejedziecie, to pokazuje w następ-, na następne pięćdziesiąt kilometrów, ile takich stacji benzynowych na waszej drodze się znajdzie. I to jest dla mnie bardzo fajna rzecz, która odróżnia to od nawigacji Google Maps. Drugą zarąbistą rzeczą, która tutaj naprawdę działa w bardzo fajny sposób i to jeszcze taki intuicyjny, jest wyświetlanie radarów i odcinkowych pomiarów prędkości. To wiadomo, jak jedziecie gdzieś tam za granicą, jesteście w mieście, rozglądacie się, oglądacie, niby jedziecie powoli, no ale ciężko dostrzec jest, jeżeli nie jest wyraźnie oznakowany jakiś odcinkowy pomiar prędkości. No to jak spojrzycie sobie tutaj na ten ekranik, to będzie po prawej stronie informacja, kiedy tam wjechaliście, kiedy się kończy i jaka jest wasza średnia prędkość. Czyli nawet jak wjedziecie i dopiero w połowie zorientujecie się, że jesteście w takim odcinkowym pomiarze prędkości, to będzie wyświetlana wasza prędkość, o ile, o ile ona jest przekroczona i tak dalej, więc nawet jeżeli tam zaszaleliście i szybko pojechaliście, to będziecie mogli się zatrzymać, aż prędkość spadnie do tej dozwolonej, no i wtedy z takiego obszaru wyjedziecie. Także to na pewno na duży plus. Nawigacja cały czas pokazuje, z jaką dozwoloną prędkością możecie jechać. Jeżeli jedziecie tak jak potrzeba, czyli poniżej albo równo, no to nie wyświetla się nic. Jeżeli trochę przekraczacie tą prędkość o dziesięć dwadzieścia kilometrów na godzinę, no to świeci się na żółto. Jeżeli bardzo dużo przekraczacie, no to świeci się na e, czerwono. No nie informuję oczywiście w żaden sposób, żebyście tam zwolnili, natomiast no, sygnalizuję w taki sposób, że zbyt szybko jedziecie. Teraz jeśli chodzi o samą dokładność map, niestety jest to ogromna wada tego urządzenia. Mimo tego, że zaktualizowałem je pięć godzin przed wyjazdem, no to oczekiwałem, że wszystkie, przynajmniej te duże e, trasy krajowe, jakieś tam ekspresówki, będą oznaczone jako zamknięte i nie będę musiał martwić się o to, że gdzieś dojechałem i będę musiał cofnąć. Niestety nawigacja nie jest zbyt dokładna i na nawet dużych drogach, które są zamknięte od kilku miesięcy, pokazuje, że te drogi są przejezdne. I taka sytuacja spotkała mnie co najmniej na tym wyjeździe trzykrotnie, jednokrotnie w Polsce i dwukrotnie w samych Czechach. Tutaj, jak widzicie na załączonym obrazku, według nawigacji można jechać, no a droga, jak widzicie, zamknięta i jest zakaz wjazdu. Pewnie na nizinach nie ma wielkiego problemu, natomiast jeżeli jesteście w górach i dojedziecie naprawdę duży, długi kawałek i okaże się po tam pięćdziesięciu kilometrach górskiej, krętej drogi, że jest zamknięta i w ogóle nie da się przejechać w żaden sposób, no to po prostu zmarnujecie trochę czasu, a szczególnie jeżeli jest wieczór i spieszycie się do jakiegoś miejsca, które sobie zabukowaliście, no to to może okazać się dużym problemem. Według mnie samo nawigowanie działa tak sobie. Na zdecydowany plus ekscytujące drogi i ta funkcjonalność. Nawigację do testów udostępniła mi Motoszklarnia, natomiast Przejeżdżając z nią dwa tysiące kilometrów, no ja bym jej za takie pieniądze na pewno nie kupił. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Jeżeli uważacie go za wartościowy, zostawcie lewą łapę w górę, komentarz napiszcie, szczególnie ci, którzy używają tej nawigacji, dlaczego skusiliście się na jej zakup, gdzie Wam się bardzo dobrze sprawdza. Zostawcie suba. Na dzisiaj dziękuję. Bajo. Do zobaczenia.